Blisko 30 zdjęć wpłynęło na świąteczny konkurs Perla dla Słupszczan. Autorzy najlepszych odebrali nagrody. Konkurs w grudniu zorganizowało miasto wraz z firmą Perla. Udział w nim mógł wziąć każdy, kto w okresie świątecznym zrobił sobie uśmiechnięte zdjęcie w ramce stojącej w parku Sienkiewicza. Laureatami trzech pierwszych miejsc zostali Michał Słupczewski, Wiktoria Bicimirska i Dzidzia Dobrowolska. Do nich trafiły m.in. aparaty fotograficzne. Kolejne miejsca zajęli i nagrody w postaci koszy prezentowych od firmy Perla otrzymali Katarzyna Michaluk, Justyna Szerląg i Danuta Szamatowicz. Na nagrodzonych zdjęciach uśmiechali się najbliżsi ich autorów, którzy na święta często przyjechali z innych miast, a nawet krajów. Dla wszystkich to były wzruszające chwile i wyjątkowe spotkania.
To był mój syn, który był tego roku na święta, to była córka z wnuczętami, która była na święta. I już w grudniu mówiłam, że będą to święta wyjątkowe. A taką kropeczką nad i to właśnie to jest ta nagroda, bo dzieci mnie zmobilizowały. Mamuś, zobacz, mamuś, wyślij, mamuś, postaraj się. I to był tak radosny wieczór dla nas, bo my chyba po 12 latach razem zebraliśmy się, bo dzieci mieszkają, tak, za granicą mieszkają. Więc to jest takie piękne, że jeszcze w ten sposób te nasze cudowne święta zostały tak bardzo przypieczętowane.
Przedstawiciele firmy Perla i władze miasta już zapowiedzieli, że podobny konkurs zorganizują również podczas kolejnych świąt Bożego Narodzenia.